Cześć moi drodzy, to jest firma Carbohort. Słuchajcie, dziś w pięknym gospodarstwie gdzie?
U Tomasza Piaseckiego.
Piąteczka, Tomku.
Witam.
Piękne gospodarstwo, Tomek. Jak długo stosujesz nasz carbohumic?
Carbohumic stosuję cztery lata i widzę bardzo duże efekty w naszym gospodarstwie. Materia organiczna się podniosła, co widać po naszych badaniach glebowych. Gleba jest żyzniejsza, jakość plonu jest lepszy, roślina jest odporna na czynniki stresujące.
Moi drodzy, piękne gospodarstwo, piękny sad. Co coś nam spadło, yy, gruszki, ale nawiązane mamy spoko, trzymamy kciuki, żeby to wszystko zostało na, na drzewie, ale chcielibyśmy też opowiedzieć troszkę o tej beczce, bo bardzo się cieszę, że w końcu y, gospodarstwa inwestują w tego typu sprzęty do rozlewania naszego produktu, ponieważ dbałość o glebę powinna stać się czynnikiem pierwszym w naszych go, go, gospodarstwach, gdzie mamy monokulturę i mamy ogólnie do czynienia z bardzo du- dużą suszą i nasza gleba potrzebuje dużego rezerwuaru takiego wodnego, opadowego. Tomku, macie piękną beczkę.
Tak, u pana Wiadrowskiego, Pawła.
A beczka nabyta u kogo?
Beczka ma cztery tysiące litrów, cztery tysiące litrów idzie na hektar, dwieście litrów idzie karbohumiku na hektar.
Karbohumiku? Czy ta dawka nam wystarcza jakby na, na objazd? Jeden raz siadasz i koniec.
Tak, tak, tak.
Nie ma.
Wszystko jest wyliczone, rozlewaki są hydrauliczne, zaworem trójdrożnym, wszystko jest na elektrozaworach, jest precyzja, sto...
Super. Precyzja, prędkość jak Schumacher.
<laughs> Dokładnie. Staraliśmy się, żeby beczkowóz był jak najwęższy, ponieważ mamy wąskie międzyrzędzia i też w borówce, żeby wchodziło pod każdą uprawę.
Ale ja bym dodał jeszcze, że ten beczkowóz nie tylko do karbohumiku, moi drodzy. Takie beczkowozy mogą być wykorzystane przy wielu różnych innych produktach do rozlewania.
Dokładnie.
Gnojowicy, jakichś jałchach, e, produktach bakteryjnych, e, produktach, których nie chcecie sobie zaliczać swoich opryskiwaczy drogich. Bo ten beczkowóz nie będzie tylko stał pod karbohumik, on ma wykonać wiele więcej innej roboty. Yy, ale tutaj ta hydraulika zrobiona jest na poziomie fajnym. To pomysł był i taty, Daniela, pozdrawiamy go serdecznie, w razie czego.
Bardzo fajne.
Yy, te rozlewaki są bardzo precyzyjne. Yy, prędkość, prędkość tego jeszcze nie mówiliśmy.
Prędkość jest sześć kilometrów na godzinę. Rozlewaki są w stylu konewki, żeby jak najlepiej rozprowadzić karbohumik.
To na przebitkach będzie fajnie pokazane, także myślę, że to nie będziemy się za dużo yy, na tym.
Tak.
A jeszcze mam pytanie, ile potrzebujesz miejsca na tak zwany zawrót?
Na zawrót, na nawrociach potrzebuje siedem metrów i beczkowóz spokojnie się wyrabia, nie ma problemu i, i maszyna jest po prostu idealna.
Ale też poruszmy temat, że e, tak e, wcześniej rozmawialiśmy, jednak ten cały zestaw e, beczki e, z, z całym podwoziem waży około pięciu ton, moi drodzy.
Tak.
Także taka trzydziestka to e, z górki e, śmialiśmy się, że ona ewentualnie e, pociągnie. <laughs> Także musi być ciągniczek troszkę większy, mocniejszy, e, bo trzydziecha po prostu nam spuchnie.
Tak.
<laughs> E, krótko mówiąc. Ale beka robi robotę, widzieliśmy jak jeździsz, e, bez wychodzenia z kabiny, automacie, pełna precyzja.
Dokładnie.
Bardzo się cieszę, że takie sprzęty e, już widzę na gospodarstwach, e, że jest tego potrzeba. Robią to precyzyjnie, szybko, bez zbędnego brudzenia się, bez wychodzenia z kabiny. Tego typu ciągnik, pierwsza klasa, super robota, Tomku. E, ciągnik, sama przyjemność pracy. Sam bym chętnie pojeździł na, na takim e, sprzęcie.
Wszystko też dzięki tobie, bo był pomysłodawca tata, pan Wiadrowski i ty też. Więc dzięki temu się wszystko udało.
No, każdy miał w tym swój, każdy miał w tym swój, e, swój udział, ale beka jest pierwsza, jest do dyspozycji, do pogadania z panem Pawłem Wiadrowskim we Warce. Zapraszamy do kontaktu też również. Zobaczycie jego, je, jego zdjęcia na beczce. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę dobrego sezonu.
Również.